Drugiego wrzesień dwa tysiące trzynastego roku. Płyniemy z Trzebieży do Kopenhagi. Warunki się zmieniły. Dzieci nie wytrzymywały, bardzo dużo wymiotowały, więc zmieniliśmy kurs na Ystad. Przede wszystkim dlatego, że robiliśmy bardzo duży dryft. Do Kopenhagi popłyniemy, jak będziemy mieli lepszą pogodę. Na razie kierunek Ystad. Za około cztery godziny będziemy w Ystad. Przechyły około trzydzieści pięć stopni. Lustro wody na wysokości kuchni i trochę wyżej. Ogromny ruch statków, na szczęście jest to już za nami. Tak nad morzem nie wiatru teraz. Przez ostatni hulek później nalało się około dwieście litrów wody, które trzeba odbić. Robiłem to trochę nie skrzydeł. Poza warunkami wspaniałe, gorzej z dziećmi. No ale tu się pierwszy